Dzień dobry, witam was widzowie. Dostałem żeton draftu ostatnio i powiedziałem sobie, a spróbuję sobie zrobić, bo i tak są cheaterzy. Ale dostałem Zlatana, czyli naszego GOATA serii, na którym się to wszystko opiera. Trzeba go przetestować. Miejmy nadzieję, że nie będzie cheaterów w drafcie i przejdziemy jak najdalej. Ale no, jestem mega zadowolony i sprawdźmy po prostu, jak to nam pójdzie z potężnym Zlatanem. Wyszukajmy przeciwnika i zobaczmy, czy to będzie cheater. Jak tak? No cóż, to wiemy, że dalej nie można grać w tą grę, jeśli chodzi o drafty, ale może to będzie normalny przeciwnik. Na razie czarny ekran. Wygląda na normalną nazwę. Vinicius. Okej, chyba będziemy grali, moi drodzy. Tak, będziemy grali, więc super. Pierwszy mecz Zlatana w naszym zespole. Co z tego, że to jest draft? Ale przy piłce Zlatan. Zlatan ze strzałem! Nie trafił w bramkę! Jak to jest możliwe? To nie Zlatan nie trafił w bramkę, to ja nie trafiłem w bramkę, przyznaję się. Bez bicia. Ale dobrze, fajnie, że nie ma cheatera w pierwszym meczu. Zobaczymy, jak sobie radzi nasz Zlatan. Na razie jest Vinicius Junior. Ter Stegen broni przez przesunięcie się, fajnie, okej. On ma Marcelo, też fajna ikonka. Co to za czasy, kiedy mówimy, że Marcelo i Ibra to ikony. Oj, starość. Ale sprawdźmy. Co sprawdźmy? To, żeby nie stracić bramki, sprawdźmy. Oj, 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 1-0. Widz za łatwo. I idziemy dalej. I Zlatan. I 1-1, moi drodzy. Mamy to. Jedziemy. Jak Zlatan nie będzie strzelał hat-tricka w każdym meczu, to to jest nieudany draft, moi drodzy. To nie tak, że będę na niego grał. Nie, nigdy w życiu. Śmiesznie, jak tutaj Gavi nam biega. Na po oko centralnym. Ale Zlatan! Co tu się podziało? 2-1. Gravenberch wygrywa główeczkę, o to chodzi. Zlatan do Isco. I Zlatan. Piękny fake shot i 3-1. Zlatan z hat-trickiem 30 minut, ale to chodzi.
Król jest tylko jeden, moi drodzy. Oj, teraz za łatwo. <laughs> 3-2 od razu odpowiedź. Gavin przy piłce. Florian Wirtz. Florian Wirtz. Do Zlatana. Zlatan finezyjnie. I mamy 4-2, moi drodzy. Ale 7 strzałów, 4 bramki. Co on robi? Normalnie o to chodzi. Jeśli jest taka karta, to o to chodzi. Ibra. Ole brameczka, 5-3. Od dwóch słupków, ale to wpadło. Piąta bramka Zlatana w tym odcinku. Piękne przejęcie. Próbujemy od razu zaatakować. Oj, źle. Czy nie spalił? Spalił. Aj, aj, aj. Okej, Ter Stegen łapie. O, ale brzydki ślizg od Marcelo. Czy to będzie koniec? Nie, tylko on potrzebował zmiany. Potrzebował pauzy. Ale dostał chyba czerwoną kartkę za Marcelo w tym momencie. Uhuhu. Ale słodziak tu się nam pokazuje. Fiu, fiu. <laughs> W strojach ikony, właśnie tak. Ta, Marcelo czerwona kartka za ten ślizg, więc... Ojej! To była moja wina. Inaki Williams. I ktoś inny strzela bramkę. Florian Wirtz. W końcu ktoś inny niż Zlatan z brameczką. 6-3. Czerwona kartka dla przeciwnika jeszcze jest. To chyba będzie druga runda w 100%. Jeśli teraz nie stracę z kick-off glitcha. I nie tracę, jest ok.
Ter Stegen. A zagrajmy na... To miało być do Zlatana, żeby sobie zastawił się. Ale mamy 6-4. 19 minut do końca. Balde przy piłce. Wirtz. I druga czerwona kartka dla przeciwnika. Widać, że pięknie sobie radzi. Aj, szczupak. Latający Zlatan to był. <laughs> To już była za duża zabawa. I gol! Ibrahimowicz z główki. Jeszcze przewrotka by się przydała, ale mamy 2 minuty do końca meczu. Minutę. Ale Emre Can wyczyści. Aj, aj, aj. Ej, Wirtz strzela z przewrotki, a nie Zlatan. No i dobrze, on też chciał coś dać od siebie. 8-4. Wygrywamy. Pierwsza runda za nami. Zlatan man of the match. 6 brameczek. Okej, moi drodzy. W takim wypadku przeszliśmy pierwszą rundę. 8-4, 6 bramek Zlatana. Nie ma cheatera. Na pierwsze odczucie Zlatana dosyć tak czy siak zwinny, jak na to, jak myślałem, że robią te sylwetki. Jakie on ma playstyle? Game changer. Oddawanie strzałów fałszem. Wow. Szczegóły. Zwinność 84. No wydaje się na takie. No dobrze zbalansowane, ale ja bym miał więcej, też by się przydało. Czy to będzie cheater? Chyba nie. Maradona i Garrincha. <laughs> O nie, Claudia Pina. <laughs> Nawet w drafcie. Ale dobra, lecimy. Mecz potężny w środku pola. Była akcja.
Ale Zlatan jest 1-0. Odkupił się. Lecimy 1-0. 41 minuta. Brawo, Kunde. Ibra dziurawi. Aj, Nuno. Nuno Tavares pięknie przejmuje piłkę. Brawo, Carlos Alberto. Gravenberch do Gaviego. Isco wypuść. Brawo, Isco. Aj, szkoda. Ktokolwiek inny by to był. Ale Zlatan. Aj, broni Chevalier. Na krótki słupek do Zlatana. Ale jest dobry mecz, dobry mecz. To jest mecz na wagę finału nawet tego draftu, ale mamy 1-0. Aj, za późno, za późne podanie. Dawaj, Ibra, dojdź do tego. Pięknie. Isco! 2-0. Ale meczyk, proszę państwa. Porąbany mecz, 2-0, 88. Gościu już wie, że to jego koniec. Mamy to, będzie trzecia runda. Przepotężny mecz w obronie z mojej strony. Gościu się kiwał, ale brakło mu szczęścia, brakło. Ha, i 3-0. <laughs> I mamy gol Zlatana. Dwie bramki Zlatana w tym meczu. I mamy to, mamy to. Trzecia runda przed nami. Statystyki. No gościu miał 3 strzały tylko, ja miałem 14, co nie? Ale on dużo klepał. Nie oddaję to meczu, jak to wyglądało naprawdę. Ale lecimy dalej. Mamy półfinał draftu, w którym oby nie cheater i ja mogę nawet przegrać, nawet zrage quitować. I no, żeby to nie był cheater, bo chcę zobaczyć po prostu, czy dam radę, czy nie dam radę. A nie, że mi kończą, bo jak widzimy teraz trzecia runda bez problemu weszła.
Jak się nazywa przeciwnik? Shop FC. Pomija szybko. Harry Kane, Rooney, ok, będzie grał. Jest ok. Ale dziwna kamera bardzo. Jest to kamera naszego przeciwnika, już widzę. Czy da się zmienić kamerę? O, jeszcze ma Ronaldinho. Oby się dało, bo to jest beznadziejna kamera. Xavi? Ile on ma ikon? Co tu mu posypało? A tu Endika mnie tak przepycha? Ciekawe. Okej, Florian Wirtz, Gravenberch. Endika trzeci raz już bierze. To będzie mój Nemezis, tak? W tym meczu. <laughs> Endika czwarty raz. Oj. Oj, słupek. Ronaldinho. Dawaj Balde. Gavi, Ibra, Isco. Kurde, ale ma potężny składzik. Taki Isco to mało sobie da radę. Razem z Gavim, no ale co? Trzeba próbować. Gavi! Słupek, no i mamy po słupku. Brawo, Kunde. Że on mi to przejął bez faulu. Dobrze, 1-0, 20 minuta, ale ta kamera jest tragiczna.
Dobrze. Kończymy w drugiej rundzie. Nie chcę grać z tą z kamerą, a przy okazji gościu jest dobry. Otwórzmy sobie paczuszki. Jest draft jaki jest. Dwie rundy może być, choć nie ma cheatera. Otwórzmy sobie paczuszki za ten draft. Fajnie się grało z Zlatanem. Zobaczymy, ile w sumie kosztuje. 3 razy 75 plus. Malen chyba, albo Madsen. Malen. Ok. I moi drodzy, dwie paczuszki do końca. Napastnik. Haaland. Nie, Sorloth. Dobrze, niech będzie Sorloth. Troszeczkę mi się odechciało, kurczę, przez to, że mi kamerę popsuło, no. Przepraszam was, że to tak wygląda, no ale... Nie wiem, co się stało z tą kamerą, ale była tak tragiczna, że mega mi się to nie podobało. Nie widziałem zawodników. No ale dobrze. Nagrody za draft nie oddały. I z tym was, moi drodzy, zostawię. No, Zlatan bardzo ładnie sobie zagrał. Podoba mi się karta jego. Zobaczę, ile kosztuje, czy jest już na rynku jakiś Ibrahimowicz. 4 miliony. Ja mam jeden. Jakbym sprzedał wszystkich zawodników. No, moi drodzy, jak będzie taniał, będziemy się starać. Jeszcze 3 miliony. Może do 3 miesięcy, aby w miesiąc milion zarabiać, ale to ciężko będzie. Może się uda, może będzie, może gdzieś się go trafimy. Ale dobrze, zatem z takim wypadku zostawiam was, drodzy widzowie, i dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie. Cześć, trzymajcie się. Pa, pa.